Nie wiem, czy będzie więcej, pewnie będzie. Zobaczymy, z jakimi odstępami, ale chciałabym Wam pokazać, co ja tu mam. Co mi tutaj rośnie, co mi nie rośnie. Może Was to zainteresuje. Jeżeli słyszycie jakiekolwiek dźwięki, to obok w pokoju mój kot właśnie dokonuje wykopywania i zakopywania, <laughs> więc sorry. Dobra, zacznijmy od tej na samej górze półce, półki, zacznijmy od tej półki na samej górze. Nie będę z, szczegółowo mówiła o każdej z tych roślin. Są to rośliny, które są najmniej wymagające, czyli scindapsusy, philodendrony scandensy, epipremna, tu jest chyba Happy Leaf, potem mamy Scandensa Lemon Lime, Scandensa Brazil, no kolejny Epipremnum, to jest chyba zwykłe te złociste, potem tam dalej kolejny Scindapsus i znowu e, Scandens i Epipremnum Global Green. Ok, tutaj mamy Hoję Wayetii łamane na Kentiana. Nie wiem, jaka jest to dokładnie, napiszę Wam na dole, ponieważ kupiłam ją w centrum budowlanym, kiedy była pięć razy mniejsza, trzy razy mi prawie umarła, ale potem odżyła. Przeniosłam ją w tej chwili na tą półkę. Nie do końca chyba jest tutaj szczęśliwa, ale nie ma wyjścia, musi tutaj rosnąć. Mam nadzieję, że się zachowa, uchowa i będzie jej tutaj w miarę ok. Popatrzcie na to cudo. Zobaczcie, jaki on jest piękny od spodu. Jest to Philodendron atapapoense, jeżeli się nie pomyliłam. Wszystkie napisy i wszystkie nazwy będą na dole. Kupiłam go jako jeden liść, ale już mi puszcza tutaj coś nowego. Mam nadzieję, że ostro się złapała. Niestety nagrywanie jedną ręką <laughs> z aparatem dużym w ręku jest trudne. Piękny, piękna roślina, mam nadzieję, że będzie rosła. Nie przepadam za takimi filodendronami, ale muszę przyznać, że ten liść na mnie zrobił wrażenie. One są trochę zakurzone, ponieważ mój kot, mój kot, mój kot, no kot, który jest u mnie na tym czasie, ma tutaj swoją kuwetę i ten kurz z kuwety mocno mi się osada na liściach. Trzeba będzie je niedługo przepłukać, także sorry za ewentualne kurze na półkach, ale robię to, ten film nakręcam chyba trzeci raz i już po prostu chcę mieć to <laughs> z głowy. Dobra, zostawmy. Tutaj mamy, słuchajcie, moją hoję Australian Lisa. Piękna, prosta hoja, która sobie rośnie. Nawet jej nie przesadziłam z tego podłoża, który był, którym była kupiona. Tnę ją co jakiś czas, bo się zależy mi na takim pokroju właśnie okrągłym. No nic jej nie jest. Co prawda nie kwitnie, ale, ale sobie tutaj po prostu siedzi. Słyszałam, że z tymi hojami są różne problemy. No ja nie mam z nią problemów. I to jest jedna z dwóch, które mam.
Następna roślina to jest Monstera Karsteniana Peru. Nie jest to mój ulubiony kwiat. Ściągnęłam ją, była na paliku, ale na paliku wcale się nie chciała wrastać. Te liście są mniejsze niż te od zakupu. Po prostu jest, przycinam ją regularnie, pasuje mi do kompozycji, ale żebym się w niej jakoś tam kochała, to nie. Jest i niech sobie rośnie. Kolejne Epipremnum e, Neon. Nie pamiętam, kurczę, wiecie co, wstyd się przyznać, ale ten Epipremnum uwielbiam. Global Green, nie, Epipremnum Neon Green. Napiszę Wam na dole. Jest cudowną rośliną. Ma przepiękny odcień liścia. Naprawdę dobrze rośnie w cieniu, a nie lubi mm, naprawdę jasnych takich miejsc. Więc jeżeli ktoś ma dosyć zacieniony kąt, to go polecam. Jest świetną, piękną rośliną. Kolejna to tutaj mamy Scindapsus Trebi Dark Form. Piękna, piękna roślina o bardzo, ale to bardzo ciemnych liściach. Zobaczcie, one są tak jakby woskowane. Bardzo wolno rośnie. Na pewno byłaby szczęśliwa, gdybym ją puściła po paliku, no ale niestety na razie nie ma szans. Jest jak jest. Musi sobie z tym poradzić. <laughs> Ale jest, rośnie. Niczego jej nie brakuje. <laughs> Mało wymagająca. Tutaj mamy Hoję Curtisi, która muszę powiedzieć, że bardzo ładnie zaczęła mi rosnąć. Ja Wam powiem, że ja ją kupiłam gdzieś tam jako jedną z pierwszych hoi moją zimą, chyba na zielonym parapecie. To był drugi gatunek, była przemoczona, przemarznięta, strasznie mi padła. Zostały z niej kilka kawałków. Jeden jest tutaj, drugi jest w drugiej doniczce i powiem szczerze, myślałam, że już nic z niej nie będzie i zaczęła ostatnio tak pięknie rosnąć. No musiałam mieć ten swój czas, dlatego no jednak polecam Wam nie kupować <laughs> kwiatów zimą, no bo trudno jest później je y, utrzymać. No tutaj mam moją sadzonkę Amydrium. Rośnie sobie w ceramisie, ale nie jest to moja ulubiona roślina. Jest, bo mi pasuje tutaj do kompozycji, natomiast jest to roślina, która bardzo kocha się wspinać. Jeżeli nie ma dużo światła i nie ma podpory, to zaczyna puszczać tak zwanych biegaczy, czyli takie długie, łyse kłącza, które nie wyglądają atrakcyjnie. Ja je obcinam albo zawijam je i wsadzam je jak korzenie, po prostu zasypuję ziemią. No ale jeżeli ktoś ma dla niej warunki, to podejrzewam, że pięknie potrafi piękne liście mieć wielkie. Kolejny jest to philodendron Paraiso Verde, który dostałam w, gratisie do innego zamówienia. Bardzo taka <laughs> prosta roślina. W sensie ten no, egzemplarz Paraiso nie jest jakiś wybitny, ale dostałam w prezencie, więc nie wybrzydzam. Tutaj moja umierająca paprotka, mam nadzieję, że odżyje. Zmieniłam jej miejsca. Jak wiecie, paprotki nie znoszą zmiany miejsc. Nie ma tutaj dość światła, nie ma tutaj dość wilgoci. Zobaczymy, może ją przerzucę później do hydroponiki, do ceramisu. Zobaczymy. Na razie jest, jeszcze tam widzę, że, że yy, żyje, więc nadzieję mam. Będę Wam pokazywała moje aglaonemy. E, A jeżeli mi się uda znaleźć ich gatunki, to podpiszę tutaj pod, e, na, na ekranie, bo przyznam Wam się, że nie pamiętam, a mam ich tutaj kilka. Piękna roślina, też jedna z pierwszych, którą kupiłam, musiała swoje odchorować, ale chyba jest już ok. Tutaj jest Amagris, jeżeli to jest gatunek, zobaczcie. Takie malutkie, ona nie dorasta do wysokich rozmiarów, do dużych rozmiarów. Trochę cierpi przez przędziora <laughs> albo innego dziada. Co jakiś czas muszę go psikać, ale ogólnie rośnie. Z góry wygląda przepięknie, zobaczcie. Jest to też w sumie mało wymagająca roślina, ale niestety kochają ją szkodniki. Mamy kolejną aglaonemę. To jest piękna odmiana. Salmon Fantasy. Przepiękna. Zobaczcie, ona ma, nie wiem czy to widać, różowe nóżki. No coś pięknego. Polecam Wam. Tutaj mam philodendron hastatum chyba, ale wiecie co, napiszę Wam na dole, bo znowu zapomniałam. Piękny, z takimi srebrnymi, jasnymi liśćmi. No rośnie sobie. <laughs> Zobaczymy, jak będzie dalej. Tutaj tą półkę zostawiam, bo tutaj jak widzicie mam półeczkę wyciągniętą. Piękny liść mojej um, anturium, mojego anthurium magnificum. Jest to import z Ekwadoru. Pierwszy taki duży liść u mnie, on jest jeszcze miękki, więc rośnie. Piękna roślina. Tutaj mam anthurium crystalinum Silver. Też z nowym liściem, zobaczcie. Nowe liście, liście anthurium crystalinum mają taki przepiękny bordowo, nie wiem, bordowo-czerwony kolor liści. I też póki co tfu, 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 odpukać. Bardzo fajna, niewymagająca roślina. Obok roślina, której nazwy nawet nie pokuszę się <laughs> wymówić. Ale zobaczcie, no ten liść. Jest to naprawdę piękna roślina. I niesamowite jest to, że ja ją już próbowałam trzy razy zabić, a ona żyje. Ponieważ ona kocha, kocha jednak wilgotne podłoże, a ta doniczka gliniana bardzo ją to podłoże szybko jakby wysusza. I kilka razy ta, ten kwiat mi po prostu padł. Po prostu padł, słuchajcie, ja leżał na glebie i myślałam, że po nim, po podlaniu podniósł się, więc <laughs> naprawdę żywotność ma dużą, ale ten liść jest wow, piękny. I to jest liść, który wyrósł już u mnie. Tutaj mamy mm, Rhaphidophora decursiva, obcięty szczyt. Zaczyna rosnąć. Jest to już rafidofora, rafidofora, która u mnie rośnie na tej mojej zielonej ścianie, którą kiedyś wam pokażę, chociaż są plany, ja chcę ją zmienić, więc może nie ma sensu. Ale jak na razie tutaj rośnie, zobaczymy, co będzie później. Co ona tutaj tak mi żółknie? Mam nadzieję, że to nie jest jakiś szkodnik. Tutaj moja piękna, mój piękny pierwszy anturium, czyli anthurium clarinervium. Tutaj troszeczkę musiałam je wyciąć, ponieważ no niestety po przewiezieniu troszeczkę mi podgniło, ale rośnie, kwitnie. Mam nadzieję, że jest jej tutaj dobrze. Kolejna to jest e, <laughs> bardzo słabiutkiej jakości e, Monstera Deliciosa variegata. Zobaczcie, puszcza mi liść. To też jest jakiś gratis, który dostałam do zamówienia, więc niech sobie rośnie. Jestem bardzo ciekawa, co z niej wyrośnie, co będzie dalej. Mamy tutaj Philodendrona Mameya z tym pierwszym liściem, który był, z którym był kupiony. Te kolejne są takie. Jest to philodendron, który się płoży, czyli to jest taki pełzający. Strasznie zakurzone są te liście, wybaczcie mi, no ale musimy to jakoś przetrzymać. On się płoży, pełznie, więc powinna być taka dosyć podłużna doniczka, żeby on miał miejsce sobie iść. Nie jest to mój ukochany philodendron, może przez tą właśnie pokrój, którego nie potrafię tutaj wpasować sobie w mój, mój, e, moją, mój regał, moje miejsce do życia, więc on po prostu jest, no jest, żyje, rośnie, niewymagający, jak widzicie, rośnie w ceramisie. Może go potnę i sprzedam, zobaczymy. Na razie jest. I widzę, że kolejny liść właśnie w drodze. No tutaj jest moja kochana, ukochana gwiazda. Naprawdę to jest roślina, którą wszystkim polecam. Bardzo, bardzo prosta w uprawie, pięknie wybarwione liście. Mówię oczywiście o Monsterze Thai Constellation. Te liście są coraz większe. To jest młoda roślina. Zobaczcie, to jest raz, dwa, trzy, piąty liść, który wypuściła. Widzicie, tutaj widać piąty liść jest i tutaj idzie kolejny. To jest mój piąty liść, to jest ten.
A już jest tak wielka, więc ona będzie potrzebowała na pewno dużo miejsca. I musicie brać to pod uwagę, że te rośliny są naprawdę duże, kiedy są już dorosłe. No ale też ta wariegacja i jest przepiękna, także i stabilna, i rośnie. Naprawdę mam ją w ceramisie, jak widzicie. No to jest po prostu... No lubi światło jak każda monstera. To jest chyba jedyny wymóg, jaki musicie jej dać. Idziemy do kolejnych, do kolejnych kwiatów. Tutaj jest asparagus, tylko też nazwę napiszę Wam na dole. On rósł w innym miejscu, przeniosłam go tutaj, na razie się adoptuje. Mam nadzieję, że mu się tu podoba. Zobaczymy. Piękna roślina, tak delikatnym pokroju. Powinna się tam piąć po tych drabinkach. Zobaczymy, na razie tak sobie jest. Kolejny to jest Philodendron elegans. Moje marzenie, które ściągnęłam z Ekwadoru, ale niestety jak go zobaczyłam na żywo, to mi przeszło. <laughs> Jest taki, <laughs> taki no jest po prostu. Ale szału nie ma, chociaż może. Tutaj wygląda całkiem ładnie. Prosta roślinka w uprawie, polecam. Eee, kolejny, aha, kolejny z właśnie asparagus, szparag, tylko już inny gatunek, też napiszę Wam na dole. Bardzo fajny, z takimi bardziej grubymi liśćmi. Szybko rośnie, jak ma warunki, też kocha światło po prostu. Kolejny philodendron Delinxi, przepiękny pokrój liści, zobaczcie, to jest coś pięknego. Też import z Ekwadoru. No, od, od, tutaj będzie odnośnik do, do tych filmów o imporcie, jeżeli Was to interesuje, zapraszam. Przeżył, rośnie jak szalony. Piękna roślina. Polecam. Zobaczcie, na te liście mają kształt wyjątkowy. Wyjątkowy. Piękny, piękny kwiat. Kolejna roślina to kolejny asparagus. Tylko to już jest inny. Coś mi ostrość nie łapie. Nie wiem, z tą ostrością może będzie nie, niedobrze. Mam nadzieję, że będzie ok. Tutaj wypuszcza piękną odnogę. Mam nadzieję, że to widać. I że jest mu dobrze. Kupiony w jakimś centrum budowlanym. <laughs> Tutaj macie hoję Crinkle eight, z tego co pamiętam. Bardzo prosta, piękna hoja z takimi mm, liśćmi powyginanymi, co wyglądają tak, jakby miały w środku nasiona. Bardzo fajna hoja. Prosta, też polecam. Tutaj mam Syngonium, które mi się ostało, bo jeszcze w doniczce takim różowym, jak obejrzeliście mój film o syngoniach, to tam jest ten, ta różowa wersja, niestety przeżyła tylko ta zielona. Tak bywa. Tu mam, słuchajcie, anthurium triphyllum. Ten liść już urósł u mnie, jest przepiękny, prosta taka roślina. Chyba niestety tutaj go nadgryzło, albo to jest odema, albo to jest niestety jakiś yy, gnój, który go gryzie, bo niestety miałam ostatnio problemy z wciorem znowu, ale już jest psikany, mam nadzieję, że mam nadzieję, że nie jest mu źle, że będzie rósł i że będzie kwitł. Um, tutaj mam kolejne, słuchajcie, cztery aglaonemy wsadzone do jednej doniczki. Nie jest to zbyt dobry pomysł, no ale tak sobie kiedyś zrobiłam, muszę je przesadzić. Ten jest przepiękny gatunek i ten. Zobaczcie na rysunek tych liści. To jest coś niesamowitego. Kolejna aglaonema. I kolejny raz, nie wiem jak się nazywa, ale jest piękna. Najniższa półka. Aglaonema. <laughs> Kolejna aglaonema. Mam nadzieję, że znajdę Wam te ich gatunki i na dole będą w opisie. W podpisie. Popatrzcie, są piękne. No to są wyjątkowo miłe kwiaty do, do uprawiania. Tutaj mamy Marantę No I D, a pod spodem klasyczną marantę, która mi najgorzej rośnie. To jest niesamowite, że ta najprostsza maranta po prostu mi nie rośnie. Ona też się borykała z różnymi wrogami, no ale coś nie mogę jej wyciągnąć. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo mam tutaj pozasłaniane. Tutaj mamy Epipremnum. Hmm. Nie wiem, coś tam z Queen mi się wydaje, ale to Wam napiszę na dole. Przepiękna, zobaczcie, wariegacja. Ona jest białe, coś pięknego. Obok jakiś gatunek grubosza. Też Wam tu napiszę. Długo, długo stał, nie chciał rosnąć. No ale rośnie. Mam nadzieję, że tutaj sobie poradzi. Tutaj mamy peperomię prostatę. Piękna, piękna, piękna roślina, która rośnie jak szalona. Jedno, co musicie jej zapewnić, to światło i ostrożnie z wodą. Nie przelewać. I będzie pięknie rosła. Ona już prawie była za, <laughs> za tęczowym mostem, ale po przesadzeniu odżyła i teraz, och, pięknie rośnie. Tutaj mamy jakąś marantę, teraz Wam nie powiem, jak się nazywa, może znajdę, to napiszę. Też niestety te wszystkie moje marantowe, marantowate przyciągają wszystkie możliwe robaki, więc ona też miała swój słabszy moment, ale już teraz chyba jest ok. Obok mam Anthurium vitalioneum, vitalioneum, jakoś tak. Jak widzicie, ten liść umiera.
Albo to jest przenawożenie, albo to jest starość, albo to jest jakiś tam znowu problem z robakami. Oglądałam, nic nie widać, więc myślę, że to jest po prostu taka uroda. Tu mamy pierwszy liść, który u mnie urósł, przepiękny. Tutaj coś się dzieje, więc nie wiem, czy to nie jest jakaś odema. No ale jest, rośnie. Trochę, no one mają przepiękne liście, te anturie, ale rosną jak kapusta. Więc takie mają, widzicie, o, krótkie łodyżki. Więc to jest tak, i są takie chrzęszczące jak kapusta. Dokładnie. Takie kapuściane są te anturie. I to mnie trochę w nich razi. Maranta Lemon Lime. I też jakoś tak szału nie robi, jeżeli chodzi o przyrosty. Być może też ją coś tutaj męczy. Jest piękna, muszę powiedzieć, ale ta na dole, czyli Maranta Silver, Maranta Silver Band, chyba tak ona ma. Piękna Maranta i też ładnie rośnie. Nic jej nie potrzeba, tylko trochę wody. I to wszystko. No i tutaj mam dwa, dwa syngonia. Jedno to jest e, Milk Confetti, a drugie to jest chyba Neon Robusta. Takie najbardziej popularne. Dobra, mamy teraz dolną część mojego pokoju, właściwie już nie regał. Mamy tutaj przepiękny kwiat, który chyba kocham. To jest jeden z moich najbardziej ukochanych kwiatów. Mam tych kwiatów chyba trzy sztuki w domu, gdzie jest jedna taka mniejsza wersja i tam druga trochę większa. Jest to spathophyllum variegata, albo inaczej skrzydłokwiat. Może nie variegata, bo to chyba taka nazwa nie jest, to jest skrzydłokwiat diamont, spathophyllum diamont. To jest tak niemało wymagająca roślina, poza światłem i wodą przede wszystkim, to on naprawdę niewiele wymaga. Ma bardzo, ale to bardzo ładne wariegacje na liściach. Ten już troszeczkę mi przywiędł, <laughs> musiałam go podlać. No właśnie on w ten sposób komunikuje, że jest głodny. Dobra. Kolejny z żółtym liściem. Moja aglaonema. Nie wiem jaki gatunek. Kupiłam ją też w sklepie. W sklepie budowlanym. Nie było nazwy. Wygląda przepięknie, rośnie bezproblemowo. Ma bardzo ładne, czerwone ogonki. Tu mam aglaonemę kolejną. Też wam nie powiem, jak się nazywa. Tym razem z białymi ogonkami. Za nią jest właśnie spathiphyllum, tylko w tej większej wersji. Tutaj jest moja Strelicja Nikolai, która całe lato rośnie na zewnątrz i teraz trochę cierpi, ale i tak muszę powiedzieć, że jest piękna. Tutaj mam kolejną aglaonemę, którą mieliście okazję widzieć w filmie unboxingu Piękna, piękna roślina. Nie przesadzona z, z podłoża produkcyjnego. Widać, da się, da się, rośnie. Tutaj jest syngonium, spatyfylum, ale takie klasyczne. Z tyłu Monstera Cobra, która po prostu sobie żyje. Ta roślina jest po prostu tak mało wymagająca. Jeżeli ktoś potrzebuje takiej, nie wiem jak to nazwać, coś w stylu epipremnum, to polecam. Tutaj moje cudo ukochane. Moja monstera variegata, która właśnie puściła liść z pierwszą wewnętrzną fenestracją, więc hurra! Już się stajemy dorosłe. Tak, tutaj jest to, co teraz jest napisane na ekranie. Piękna roślina, która niestety też jest ukochana przez szkodniki, ale jak już się opanuje, to naprawdę pięknie rośnie, ma piękne, duże liście. Piękny jesteś. I patrzcie na ten bałagan na zewnątrz. Ogród dopiero się tworzy. E, tutaj mamy umęczonego philodendrona tortuma, który też do mnie przed zimą rok temu i powiem Wam, nie chce rosnąć. Oduratowałam go, był cały zgnity, ale taka męczarnia dla niego i chyba dla mnie. Tutaj mamy philodendrona elegansa. To nie był elegans, to był pedatum. Philodendron pedatum, wybaczcie mi. To jest pedatum. A to jest elegans. Tak. Też choruje na... Kocha mieć y, wciory, więc cały czas z nim walczymy. Tutaj syngonium albo variegata. Tutaj mamy philodendrona liniami z przepięknym bordowym liściem. On cały jak wychodzi jest czerwony. Zobaczcie, wszystkie liście są zielone, a nowy liść jest czerwony. Ale jest to taki, jakby to powiedzieć, pięknie... Dobra, poczekaj. Ten philodendron pięknie wygląda na zdjęciach, a na żywo, no jest ładny, ale powiem tak, jakby pewnej części ciała nie urywa, może ja do niego jestem tak nie do końca nastawiona. Anthurium giganteum verde, które było pod lampą i chyba tego nie lubiło, strasznie mu te liście zjaśniały, a ponadto mamy tutaj jakieś ślady żerowania, więc też dostał lekarstwo i, i trzeba trzymać kciuki za niego, bo coś sucho ma. Muszę go podlać.
Także tak. No a tutaj mamy philodendron esmeraldense, który też <laughs> niestety najprawdopodobniej został dopadnięty przez jakieś robactwo. No a tam mamy właśnie tą roślinę matkę Amydrium. No i tyle. Tyle w temacie mojego regału plus podłoga. Mam nadzieję, że, że Wam się ten film podobał, że za bardzo nie rzucałam tą kamerą na prawo i lewo i że cokolwiek z tego wyszło, chociaż mówię, nie wiem czemu strasznie ciemne niektóre ujęcia. Co prawda jest już ciemno, ale wiecie, no nie aż tak. To co, do zobaczenia, buziaki, na razie, pa pa, hej.